Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Izabela K. Jeśli jeszcze się nie znamy, bo jesteście tutaj pierwszy raz, ja jestem Izabela i mieszkam w Szwecji. Otworzymy dzisiaj razem listopadowego GlossyBoxa. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale chyba ze spoilerów z ostatniego miesiąca. W tym miesiącu miał być jakiś olejek löwengrip czy coś, czy coś takiego. Sprawdzimy. Różowy, tym razem zwykłe pudełko bez niespodzianek. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, GlossyBox to nic innego jak pudełko subskrypcyjne, w którym co miesiąc dostajecie do przetestowania pięć różnych produktów. Są to kosmetyki, produkty do pielęgnacji, produkty do makijażu, a także różne gadżety. Przeważnie, jak powiedziałam, jest to pięć produktów. Koszt takiego pudełka sto pięćdziesiąt dziewięć koron w Szwecji, ale czasami oczywiście zdarzają się i promocje, i akcje marketingowe. Pudełko można kupić w znacznie niższej cenie, dwadzieścia procent mniej, czasami jest to sto dwadzieścia pięć koron i po, czasami poza oczywiście pięcioma produktami są jeszcze jakieś takie produkty gratisowe. Sprawdźmy, co jest w środku. W środku zawsze znajduje się gazetka z informacjami o produktach. No i oczywiście kartka z informacją, jakie to produkty i ile kosztują. Ja oczywiście standardowo zaczynam od sprawdzenia ostatniej strony, od sprawdzenia spoilerów. W przyszłym miesiącu mamy grudzień, zatem będzie pudełko świąteczne. Aha, tu będzie znowu jakieś specjalnie zaprojektowane pudełko, będzie to jakaś wersja zimowa, zainspirowana magiczną zimą. Ma być jakiś produkt z marki Elemis. No zobaczymy. Dobra, nie przeciągamy tego. Tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było szybko, żeby wam oczywiście jak najszybciej pokazać, co jest w środku. Jakieś oczywiście ulotki ze zniżkami. No i produkty w tym miesiącu wyglądają mniej więcej w ten sposób. Oczywiście będę znowu zaczynała randomowo. Definer Liner. Tu mamy jakiś, nie wiem, eyeliner. Smudge and Proof, czyli obstawiam, że coś do oczu. Nie śledziłam w tym miesiącu spoilerów, jakoś tak nie miałam do tego głowy, nie miałam do tego, nie miałam czasu, więc też nie jestem na bieżąco, nie sprawdzałam tej strony. Aha, to jest jakaś kredka. Smudge and Proof, żelowy eyeliner. Nie lubię otwierać tej folii, można sobie paznokcie na tym połamać.
Okej, dobra. Jakoś się dogrzebałam. Definer Liner. Nie wiem, czy to jest złoto. Tak, złoto. <laughs> Złota kredka. Czy to w ogóle cokolwiek będzie widać? To ja nie wiem. Czy coś tu da się zobaczyć? O, coś takiego. Takie złotko. Hmm. No. Definer Liner. Sprawdźmy, ile kosztowała kredka. Ciate London. To nawet tego nie zauważyłam. Z tej sa- A, tak, faktycznie. Z tej samej firmy, co są lakiery do paznokci. Kolor nazywa się Starburst. I to jest kredka, która kosztuje dwieście koron. No to teraz jestem w szoku. A faktycznie tutaj jest Ciate London napisane, <laughs> faktycznie. Definer Liner, złota kredka. Nie, może przyda się w takim okresie okołoświątecznym, jakiś taki, żeby zrobić jakiś e, świąteczny taki makijaż, może sylwestrowy. dwieście koron za złoty liner. E, kolejna rzecz. Narcissa Detox and Glow Essence. Witamina C i kwas hialuronowy. Ma to rozświetlać i nawilżać. Co to jest? Lekki loton z peptydami, z kwasem hialuronowym, z witaminą C nadaje rozświetlenia. Jakieś kakadu i lawara? Nie mam pojęcia, co to jest. Może jakiś kwiat albo coś. Śliwka. Nakładać codziennie rano przed kremem. Czy coś jakby serum? sto mililitrów. Tak, czyli to jest sto mililitrów. To jest pełnowymiarowy produkt, sto mililitrów i kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć koron, więc też nie majątek. Narcissa by Urtekram. Pachnie, powiem, płatkami róż. To ma taką konsystencję, no takiego serum w sumie bym powiedziała. Nie jest to jakieś specjalnie tłuste, ani też jakoś specjalnie rzadkie jak... No, szybko się wchłania. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, mam nadzieję. Takie trochę serum, trochę ma taką e, lekko tłustawą konsystencję. Pachnie no trochę jakby płatkami róż, trochę różami pachnie. No w każdym razie takie płatki, płatki dzikiej, e, dzikiej róży.
Ale takie zostawia, no, taką zostawia skórę miękką. Ja na pewno tego nie będę używała, bo jak powiedziałam, ja nie lubię zmieniać swojej pielęgnacji. Mam już swoją taką sprawdzoną, kilkuetapową pielęgnację i za każdym razem jak wprowadzam jakieś zmiany, to potem muszę się borykać z konsekwencjami. Albo w postaci jakichś zaczerwienień, albo jakichś takich suchych placków, więc już teraz nie chcę zmieniać, ale to jest takie właśnie fajne, miłe w dotyku. E, wydaje mi się, że może się sprawdzić na dekolt. Hmm? sto mililitrów? No, też na jakiś czas starczy. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna rzecz. Tu mamy jakiś olejek. Mitchell and Peach. Olejek do ciała. Co to ma robić? I mamy tu mieszankę tak, olejku migdałowego, witaminy E. Zostawia skórę miękką i pachnącą. Migdałowy to może będzie pachniało migdałami. Made in England. Hmm, no nie wiem. Pachnie e, zielono, pachnie jakimiś takimi świeżymi, pachnie jakimiś roślinami, jakimiś takimi zielonymi liśćmi, czymś takim. Nie powiedziałabym, że to jest olejek migdałowy. I tutaj mamy Mitchell and Peach English Leaf Body Oil. Produkt oryginalny ma pięćdziesiąt mililitrów. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, czyli to jest produkt oryginalny. W takiej formie można go kupić w sklepie. Mm, I to kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć koron za pięćdziesiąt mililitrów. Nie tanio jak za taki olejek, w dodatku taki mały. Za dwieście siedemdziesiąt pięć koron można kupić, y, około stu mililitrów olejku z Nuxe. Więc, y, jest tam sto mililitrów, a tu mamy tylko pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że będzie rewelacyjne. Kolejna rzecz. O, Carmex. To na pewno mojej córce się przyda, <laughs> na pewno jej się spodoba. No Carmex, wydaje mi się, że wszyscy znają, produkt do pielęgnacji ust. I tu mamy Carmex, to jest oryginalne opakowanie, trzydzieści pięć koron, no i to się zgadza, bo to w zależności od sklepów kosztuje trzydzieści, trzydzieści pięć, czasami trochę mniej, jak jest jakaś promocja. Także Carmex, Carmex jak najbardziej. I ostatnia rzecz, löwengrip i mamy Good to Go Dry Shampoo, czyli nic innego jak suchy szampon. I suchy szampon, który za sto mililitrów, to chyba będzie sto mililitrów, Tak, sto mililitrów, czyli takie opakowanie szamponu kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć koron. No nie wiem, czy bym dała za takie małe opakowanie sto koron szamponu suchego. To musiał być naprawdę rewelacyjny suchy szampon. Ja stosuję suchy szampon bardzo sporadycznie, a jak już stosuję, to tą wersję brązową z Batiste. On też kosztuje tutaj jakieś czterdzieści, czterdzieści pięćdziesiąt koron. Jest znacznie większe opakowanie. Dwa razy albo nawet i trzy razy takie jak to i kosztuje czterdzieści pięćdziesiąt koron. Także no suchy szampon co, co może robić? No, na pewno nie pielęgnuje włosów. No i dobra, to by było, to by było wszystko z tego opakowania Glossyboxa. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie. Suchy szampon to na pewno się przyda. Takie małe opakowanie zawsze można zabrać ze sobą w podróż. E, bardzo jestem ciekawa tej esencji Narcisa, tego nawilżająco, detoksykującego <laughs> lotonu do, do twarzy, ale ja powiedziałam, będę używała do dekoltu. Mm, olejek, no na pewno z chęcią przetestuję, bo lubię takie produkty, chociaż no nie wiem, czy to się opłaca. Ocen- ocenimy, tak. No ale w każdym razie zużyję na pewno. Eee, złoty liner, ciekawe, do makijażu świątecznego. No i oczywiście Carmex, który wyląduje na pewno mojej córki, bo ja nie używam takich rzeczy. Także to by było na tyle z listopadowego Glossyboxa. Możecie oczywiście pisać na dole, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, co myślicie o takich Glossyboxach. Zamawiacie, nie zamawiacie, jesteście na tak, jesteście na nie, chętnie testujecie nowe kosmetyki, czy podobnie jak ja, raczej zostajecie przy tych sprawdzonych. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie.